Grając w grę A Plague Tale, bardzo często zastanawiałam się, ile ja w ogóle widzę szczurów na ekranie. Przyznam się, że nawet próbowałam to policzyć na podstawie jednego ze screenów. Oszacowałam mniej więcej, policzyłam około 10 szczurów, później pomnożyłam i wyszło mi, że w każdej scenie pojawia się około 500 do nawet 1000 szczurów. W większych scenach, gdzie musimy się zmagać z ogromną plagą i tam gdzieś w tle cały czas kotłują się szczury, jest ich nawet kilka tysięcy. Dlaczego w ogóle to zrobiłam? Bo byłam pod niesamowitym wrażeniem, jak twórcy odtworzyli plagę. I to plagę nie w postaci kilku biegających szczurów i po prostu ogólnego przerażenia, ale naprawdę dali nam ultimate bossa w postaci małych zwierzątek. Jednak szczury to nie jedyny pozytywny aspekt tej gry, a jakie są inne, spróbuję Wam odpowiedzieć właśnie w tym materiale. Słowem wstępu dodam jeszcze tylko, że A Plague Tale to gra od studia Asobo, które do tej pory nie miało jakiejś imponującej biblioteki gier i zajmowało się głównie grami, które dotyczyły bajek Disneya. Dość zaskakujący przeskok tematyczny, to musicie przyznać, ale jak mówi w jednym z wywiadów sam twórca studia, chcieli oni opowiedzieć jakąś historię o dzieciach, ale nie chcieli popadać w taki banał, proste historie o dzieciach, dlatego zdecydowali się na dość trudny temat i osadzenie tej dwójki bohaterów w świecie bardzo niesprzyjającym. Mowa tutaj oczywiście o pladze dżumy. Według wszelkich znanych nam wzmianek epidemia dżumy zaczęła się już w 1347 roku. W roku, w którym dzieje się akcja gry, dżuma troszeczkę przystopowała, aby później uderzyć po raz kolejny właśnie w 1349 roku, zaraz po zimie, na wiosnę, ponieważ na zimę choroba jako tako uśpiła się i troszeczkę zatrzymała swój bieg. Jednak dość już tego historycznego wstępu, wracajmy do tego, co Was interesuje najbardziej, do gry. Bohaterami tej przygody jest 15-letnia Amicia i Hugo de Rune z rodu szlacheckiego, który na początku żyją sobie bardzo spokojnie, na wsi spokojnej, na wsi wesołej, kiedy nagle dzieje się coś oczywiście niepokojącego. Do domu rodziny de Rune wpada inkwizycja i krótko mówiąc nie obchodzą się z nimi zbyt delikatnie. I tu mały wstęp. Jeżeli myślicie, że jest to gra dla dzieci, ponieważ są w niej dzieci, to absolutnie zapomnijcie o tym pomyśle, bo w pierwszej pół godziny umiera tam około 5 osób, jeżeli nie więcej. I tak oto nasza dwójka musi niestety salwować się ucieczką z rodzinnego domu i tutaj zaczyna się właśnie zabawa. A Plague Tale jest grą skradankową, więc jeżeli nie macie cierpliwości do takich produkcji, możecie się faktycznie odbić od niej. Jednak zapewniam Was, że jeżeli spróbujecie, czeka Was naprawdę fajny czas. Przy okazji wspomnę Wam, obejrzyjcie sobie gdzieś tam na YouTubie bardzo fajny, króciutki materiał promujący właśnie A Plague Tale, w którym Sean Bean czyta poemat Williama Blake'a A Little Lost Boy. Trzeba przyznać, że jest on niesamowicie klimatyczny i chociaż trwa zaledwie kilka minut, to bardzo dobrze wprowadza do tego, co właśnie zobaczymy w grze. A w samej grze, po bardzo radosnym i kolorowym wstępie, wykonanym by the way bardzo dobrze i naprawdę grafika w tej grze jest świetna, to zaraz po kolorowych listkach i pięknych kwiatkach czeka nas groza, mrok, pożoga i szczury. Muszę przyznać, że nawet ja, sięgając po A Plague Tale, miałam dużo wątpliwości, ponieważ zastanawiałam się, jak twórcy rozwiążą w ogóle cały ten problem, ponieważ pomysł na takiego ulti-bossa w postaci całej grupy szczurów był naprawdę bardzo ciekawy i głównie dlatego sięgnęłam po ten tytuł. Ale jak to rozwiązać, aby grać kilka albo kilkanaście godzin i po prostu zwyczajnie nie zacząć ziewać? I tutaj naprawdę duże propsy dla twórców, ponieważ zadbali o to, aby człowiek nie czuł się znudzony w trakcie grania. Owszem, są szczury, ale to nie jest tak, że cały czas jedynie skradamy się gdzieś tam po korytarzach albo po grobowcach i uciekamy przed szczurami. Absolutnie nie. Twórcy bardzo zmyślnie żonglują akcją, czasami uciekamy przed szczurami, czasami uciekamy przed inkwizycją, która nas goni. Czasami uciekamy z naszym bratem albo na przykład z innymi postaciami, które w trakcie trwania gry mają pewne umiejętności, które pozwalają nam dostać się w pewne miejsca albo na przykład coś odkryć. Poza skradaniem się mamy także broń, a tą bronią jest proca. Pewnie wielu z Was zapyta, proca? Co komukolwiek może zrobić proca? Ale wiecie, sprawdziłam, bo sama też troszeczkę nie wierzyłam w to, co widzę, ale proca dobrze wyprofilowana i używana przez osobę, która potrafi naprawdę jej użyć właśnie, jest naprawdę morderczą bronią. Przez większość gry kierujemy właśnie Amicią, czyli starszą siostrą z rodzeństwa, która ma do dyspozycji procę, którą możemy rozwijać. Jest to swego rodzaju crafting, aczkolwiek nie jest on jakoś strasznie nachalny, ponieważ po drodze, przechodząc całą historię, spotykamy pewne elementy, które po prostu ładujemy do kieszeni, a później rozwijamy tą procę. Ale trzeba przyznać, że nawet jeżeli nie rozwiniecie absolutnie tej procy w ogóle i nie tkniecie tego, to i tak dacie radę ukończyć grę. Twórcy świadomi tego, że skradanie z czasem może się znudzić, nieustannie wpychają nam niemal w ręce nowe techniki, nowe umiejętności, ponieważ Amicia nie tylko strzela z procy, ale także jest swego rodzaju alchemikiem. Dzięki temu ma do swojej dyspozycji bardzo proste mikstury, które dają pewien efekt, dzięki czemu można rozwiązywać pewne zagadki w grze. Ponieważ ta gra nie tylko i wyłącznie skradaniem stoi, są także oczywiście zagadki środowiskowe, jest ich niezbyt dużo, jest ich kilka i są raczej banalne, Ale jest to bardzo sympatyczne urozmaicenie skradania się ponownie. Gra zajmie Wam około 8 godzin do 9, w zależności ile będziecie się męczyć z pewnymi elementami, ale nie jest to specjalnie długa gra. Jednak w trakcie tego czasu trzeba przyznać, że twórcy zadbali też o to, aby te postacie, którymi kierujemy, były naprawdę sympatyczne. Trzeba przyznać, że polubiłam tą dwójkę. Amicia jest jak... Amicia. Podejrzewam, że mówię to źle, ale jest ona bardzo sympatyczna, owszem, ma pewne syndromy starszej siostry, natomiast młodszy brat Hugo oczywiście jest malutki i biegnie praktycznie do każdej rzeczy, którą zobaczy. Widzi sadzawkę, biegnie do niej, widzi żabki, biegnie do nich, widzi ptaki, biegnie do nich i oczywiście nie zamartwia się tym, że przy okazji może nas wkopać w nieliche kłopoty. Kolejnym plusem jest fabuła. Tak, bo jest tam pewnego rodzaju fabuła, nie zdradzę wam jej oczywiście. I trzeba przyznać, że momentami, kiedy patrzyłam na to, co się dzieje na ekranie, robiłam troszeczkę nie mogę wam więcej zdradzić, ale jednak jest to bardzo dobrze rozegrane. Jest to jakiś pomysł, który został rozwiązany najlepiej, jak mógł być rozwiązany w ogóle. Kolejnym aspektem, który absolutnie mnie kupił w ogóle i skłonił właśnie do kupienia tej gry, jest klimat. Absolutnie nieprawdopodobny. To, jak zostało w ogóle przedstawione właśnie średniowiecze, cała ta choroba, cała ta panika, wszystko to, co się tam działo, jest niesamowite. Muszę przyznać, że pomimo tego, że na ekranie widziałam mnóstwo, za przeproszeniem, martwych krów i martwych ludzi i martwych wiele innych elementów, to przyznaję, że większość z tych kadrów absolutnie wydrukowałabym sobie i powiesiła na ścianie. Niekoniecznie chodzi o to, że jestem troszeczkę ale bardziej o to, że po prostu cały czas twórcy grają światłocieniem. Ponieważ szczury boją się światła, wszędzie są rozpalone pochodnie, jakieś ogniska, w ogóle musimy operować bardzo często światłem, przez co całe te krajobrazy malują się jako naprawdę jednocześnie makabryczny, ale równie piękny obraz. Ostatnim fajnym aspektem tej gry są ciekawostki. W trakcie gry znajdujemy pewne znajdźki. Znajdujemy pewne znajdźki. Tak. Odnajdujemy pewne znajdźki, które pozwalają nam dowiedzieć się pewnych elementów o świecie. I trzeba przyznać, że są to elementy, które faktycznie występowały właśnie w tamtych czasach. Pewne ciekawostki na temat zapachów, na przykład przeświadczenia o tym, że istnieje coś takiego jak morowe powietrze i należy je oczyszczać za pomocą kadzideł. Oczywiście A Plague Tale nie unikło pewnych minusów. W trakcie całej rozgrywki trafiłam może około 3 razy na pewne błędy techniczne. Polega na tym, że po prostu gdzieś wchodzicie i nagle się okazuje, że twórcy nie przewidzieli, że tam wejdziecie i po prostu spadacie pod dół całej gry, czyli możecie podziwiać całą konstrukcję lokacji. Dodatkowo powiem, że te błędy występowały na PlayStation Pro, bo na PlayStation Pro grałam, więc jeżeli to Wam jakoś podpowie, to mam nadzieję, że spełniłam swój obywatelski obowiązek. Minusem można nazwać fakt, że jest to gra na raz mimo wszystko. W momencie, kiedy ukończycie główny wątek, tak naprawdę nie ma wielu powodów, aby w ogóle wracać do tej gry, chyba że planujecie ją wymaksować i zrobić platynę, która jakoś specjalnie też trudna nie jest. Ale osoby, które potrzebują w jakiś sposób przeliczać ilość godzin na przyjemność z grania, ja akurat do nich nie należę, to zdecydowanie będziecie mieć beznadziejny wskaźnik, bo 8 godzin kontra 200 zł za nową grę to nie jest najlepszy przelicznik. No chyba że poczekacie, jak gra będzie w promocji, ale zdecydowanie ze swojej strony polecam, ponieważ jest to przygoda absolutnie unikatowa i w tym roku chyba jest to jeden z tych tytułów, który w jakiś sposób zostaną ze mną na dłużej, bo pomimo tego, że nie jest to absolutnie niesamowity, topowy tytuł, to w jakiś sposób mnie wciągnął i naprawdę bardzo chciałam grać w tę grę i ją ukończyć. Ostatnim takim pseudo-minusem według mnie jest fakt, że jest to gra jednak skradankowa, więc nie każdemu ten typ rozgrywki podejdzie i przez większość gry musimy się skradać. No co tu powiedzieć, owszem, są mechaniki, które w jakiś sposób to urozmaicają, ale jednak jest to gra, w której przez 8 godzin głównie klęczymy za skrzyniami. Jednak jeśli Was to nie odstrasza, to zdecydowanie polecam A Plague Tale, bo spędzicie tam naprawdę paru fajnych godzin. Jest to taka mini perełka w ogóle tego roku według mnie, jeżeli nie wyjdzie jakaś inna oczywiście, która w jakiś sposób ujęła mnie za serce i spowodowała, że naprawdę zainteresowałam się średniowieczną Europą. A takie gry są naprawdę potrzebne, bo mają one nie tylko wyłącznie walor, powiedzmy, estetyczny albo rozrywkowy, ale także właśnie edukacyjny. To jest jedna z tych gier, którą z pewnością można byłoby polecić w szkole, oczywiście nie jako absolutne źródło wiedzy o dżumie, ale jako coś, co w jakiś sposób mogłoby pokazywać, jak bardzo okrutna była to plaga i jak wielkie żniwa w średniowiecznej Europie ze sobą pociągnęła. Ode mnie na dzisiaj to już wszystko. Życzę Wam zdrówka i napiszcie mi, czy jesteście w ogóle zainteresowani tym tytułem, czy graliście, jak Wam się podoba w ogóle ten tytuł, czy uważacie tak samo jak ja, że jest to swego rodzaju perełka bardzo niedoceniona i należy o niej mówić jak najwięcej. I do zobaczenia w kolejnym filmiku. I na koniec to, co wszyscy kochają, czyli standardowa formułka. Lajkujcie to wideo, subujcie kanał i do zobaczenia w kolejnym odcinku.